Internetowa Telewizja Regionalna H B, Gracjan Broda, witam Państwa w programie Kontra Gość. Moim dzisiejszym gościem pan Zbigniew Bogucki, radny Sejmiku Zachodniopomorskiego oraz kandydat Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam pana.
W ostatnich dniach opinia publiczna żyje słynnymi nagraniami Sławomira Neumana, czołowego polityka Koalicji Obywatelskiej. Pan jako polityk jest oburzony tymi słowami, które miał pan okazję usłyszeć w tych taśmach?
Czy z jednej strony mnie to jakoś szczególnie nie dziwi, bo to jest jakby ciąg takich taśm, które wychodzą, a w których politycy Platformy Obywatelskiej no w sposób taki bardzo knajacki prowadzą swoje rozmowy. Już abstrahuję od tych wulgaryzmów, które się tam pojawiają, bo oczywiście nikt z nas święty nie jest i niech pierwszy rzuci kamień, kto nie, nie przeklął w jakiejś prywatnej rozmowie, chociaż to nie powinno być w takiej skali, w takim rozmiarze, jak to słychać na tych taśmach, również u pana Neumana. Ale nie w tym rzecz. Rzecz w tym, że co się mówi, a nie jak się mówi nawet. Oczywiście ta forma ma też znaczenie, ale przede wszystkim co się mówi. A z tych nagrań jasno wynika, że Platforma Obywatelska, jeżeli jest się w Platformie Obywatelskiej, to będzie się bronionym jak niepodległość, tak? Będziemy cię bronić jak niepodległości, mówi pan Neumann. A jeżeli jesteś poza, no to, to twoja, to twoja strata i twój problem. Ja mam takie wrażenie po wysłuchaniu tych, tych nagrań, tych taśm. Uśmiecham się, ale to gorzki uśmiech niestety, że um, warto by było, gdyby Polska pewnie zapisała się do Platformy Obywatelskiej, bo wtedy może politycy tego ugrupowania zaczęliby równie mocno bronić polskich interesów jak swoich członków. I faktycznie te nagrania potwierdzają to, co widzimy w rzeczywistości, bo jeżeli spojrzeć na sprawę pana Gawłowskiego, jeżeli spojrzeć na sprawę pani Zdanowskiej, spojrzeć na sprawę z Gdańska nieżyjącego już prezydenta, no to wszystkie te osoby miały zarzuty. Cięższe, lżejsze, ale zarzuty prokuratorskie, czy akty oskarżenia, czy tak jak w przypadku, czy były już sprawy sądowe, odbywały się i wszyscy faktycznie byli przez polityków, pozostałych polityków Platformy Obywatelskiej bronieni do samego końca. To znaczy zawsze mówiono, że to jest sprawa polityczna, nawet jeżeli co innego mówiły orzeczenia sądowe. No i to pokazuje, jaki jest sposób myślenia. Znaczy najważniejsza jest Platforma, nie Polska, tylko Platforma Obywatelska i to jest przerażające.
To teraz zapytam nie jak polityka, jak adwokata. Czy osoby, które mają postawione zarzuty prokuratorskie, powinny brać w ogóle udział w wyborach? Bo to jest zastanawiające.
Znaczy dzisiaj z punktu widzenia takiego formalno-prawnego oczywiście zakazu nie ma, bo dopóki nasza konstytucja o tym wprost stanowi, dopóki nie ma prawomocnego wyroku sądowego, to taką osobę uważa się za niewinną, tak, za niewinnego i to jest taka jedna z podstawowych gwarancji konstytucyjnych praw człowieka, praw obywatela, praw y, takich procesowych. I oczywiście to jest rzecz niesłychanie ważna i, i trzeba zawsze przestrzegać, dopóki nie ma prawomocnego wyroku. Niemniej jednak no, te standardy życia publicznego, one powinny iść wobec osób, które chcą brać udział w życiu publicznym, jednak i zdecydowanie dalej, nie jak z, wobec zwykłego obywatela. I kiedy pojawiają się zarzuty, oczywiście nie wszelkie zarzuty, bo ktoś może sobie coś wymyślić i, że tak powiem, w ten sposób wyeliminować swojego konkurenta politycznego, ale jeżeli te zarzuty są już na tyle poważne, jak w przypadku na przykład pana Gawłowskiego, no to ja sobie nie wyobrażam, żeby takie osoby Były promowane, zgłaszały, oczywiście one dzisiaj mogą zgłosić się jakby swoje kandydatury do wyborów, ale one, to też warto na to spojrzeć, są popierane przez polityków Koalicji Obywatelskiej, bo przecież w tym okręgu, no mówię o okręgu koszalińskim, nie wystawiono żadnego kontrkandydata i to zastanawiające, bo to jest też bardzo istotne i ciekawe, że tam żadne ugrupowanie, ani Lewica, ani P S L nie wystawili swojego kontrkandydata wobec Gawłowskiego. No, wniosek może być jeden. Wszyscy się na tą kandydaturę zgadzają poza Prawem i Sprawiedliwością.
To ja przytoczę teraz taki cytat.
Znaczy,
Po pierwsze, trzeba być ostatnią świnią i mędą, żeby nagrywać. Ja nie toleruję tego typu zachowań, bez względu kogo dotyczy nagrywanie pod stołem, nad stołem, spotkań bez zgody tych ludzi, którzy uczestniczą. To jest słowo na K, zaczyna się na K, kończy się na O. To powiedział Włodzimierz Czarzasty w programie Polsatu News, czyli lider Lewicy. To jest postępowanie niewłaściwe? Samo nagrywanie w sobie?
znaczy ja nie jestem zwolennikiem prowadzenia takiej, takiej polityki, bo to jest jednak jakaś forma polityki, że ktoś kogoś nagrywa, tylko trzeba pamiętać, że na przykład w tym przypadku um, pana Neumana to nagrał go jego kolega partyjny. To znaczy ktoś, z kim rozmawiał w ramach struktury partyjnej w biurze bodajże Platformy Obywatelskiej w Tczewie. Oczywiście takie zachowania są no, mało etyczne czy, czy nieetyczne, natomiast to jest jedna rzecz, kwestia moralności, etyki, no, ale trzeba spojrzeć także na drugą stronę. To, że dowiadujemy się w sposób taki no, niewłaściwy, czyli że ktoś kogoś nagrywa, tak? Ten drugi o tym nie wie, no ale w tych rozmowach mówi się zwykle prawdę, to znaczy tam tak naprawdę nie jak w świetle Jupiterów, nie przy mikrofonach, tylko w tych właśnie rozmowach politycy Platformy Obywatelskiej mówią to, co rzeczywiście myślą, więc nie można jakby w ten, w ten sposób usprawiedliwiać czy zasłaniać tego, co istotnie jest treścią tych rozmów, bo to jest najistotniejsze, jak myślą o Polakach, jak myślą o polityce, co myślą o tej polityce, jak traktują poszczególne grupy społeczne, również jak traktują nawet swoich kolegów i jak ich określają.
A zdarzyło się panu kiedyś słyszeć, żeby politycy Prawa i Sprawiedliwości rozmawiali no, w podobnym tonie? Nawet w tych takich prywatnych rozmowach.
Ja takiego... Oczywiście te, te, te rozmowy prywatne są zdecydowanie luźniejsze niż rozmowy, tak jak mówię, kiedy chociażby jak ta formuła. To jest rzecz oczywista i każdy z nas ma tego przecież doskonałą świadomość. Wiadomo, że inaczej rozmawiamy w gronie znajomych, kolegów, rodziny, a inaczej, jeżeli to są wystąpienia publiczne. Natomiast jest pewien, pewien poziom, poniżej którego schodzić po prostu nie można. Ja sobie nie wyobrażam i nie pamiętam takiej rozmowy. Nie wykluczam, że takie rozmowy są, bo przecież wszędzie są, że tak powiem, czarne owce i to, to, te, tego nie można, że tak powiem, w stu procentach wykluczyć. Natomiast sytuacja jest tego rodzaju, że ja w takich rozmowach nie uczestniczyłem, takim nie brałem udziału, nie słyszałem o takich rozmowach. Mówię, one mają pewnie luźniejszy charakter, no ale ilość wulgaryzmów, ale to jest jedna rzecz, ale druga rzecz, treść tych rozmów jest no niesłychana. Ja sobie nie wyobrażam takich rozmów w moim środowisku.
A zdziwiłby się pan, gdyby takie nagrania wypłynęły z politykami Prawa i Sprawiedliwości?
Bardzo bym się zdziwił. Bardzo bym się zdziwił, ale myślę, że wtedy byłby Myślę, że takie osoby, które w ten sposób prowadziłyby rozmowy i tak w ten sposób rozmawiały o Polkach, Polakach, o polityce, o Polsce, mówiąc tak górnolotnie, ale, ale, ale dosadnie, No to myślę, że trzeba takie osoby, takie, takie sytuacje, takie osoby po prostu no, gorącym żelazem to wypalać, bo to jest, to jest jakiś rak, który toczy politykę, bo jeżeli ktoś w ten sposób myśli o, o państwie, w ten sposób myśli o społeczeństwie, to on absolutnie nie nadaje się do tego, żeby brać udział w życiu publicznym.
A zgodziłby się pan ze Sławomirem Neumannem, który powiedział, że na wybory chodzą ludzie, którzy nie interesują się polityką?
Tak, no często jest tak, przecież nie całe społeczeństwo interesuje się kwestiami politycznymi, nie żyje polityką, nie ogląda, nie ogląda program, programów publicystycznych, nie czyta gazet wszystkich. No trudno, żeby wszyscy Polacy interesowali się, że tak powiem, do szpiku kości tym, co się dzieje w polityce. To chyba nie byłoby nawet dobre. Natomiast tam chyba jednak inny jest jakby przekaz, to znaczy, że traktuje się Polaków jako osoby, które są no, po prostu w jakiś sposób nieprzygotowane, czy nie wiedzą, na kogo głosują, że można ich omamić, że można im sprzedać nieprawdę. To trochę nawiązuje, jeżeli mówimy o tych nagraniach, mi się teraz w tym momencie przypomina ta rozmowa między panem Sikorskim a byłym ministrem Rostowskim, ministrem finansów w rządzie Platformy Obywatelskiej, którzy mówili, że dwa razy obiecać to tak jak raz spełnić, że obietnice wiążą tylko tych, którzy w nie wierzą. No, to jest jakby sedno tego. Także to, że część społeczeństwa niekoniecznie żyje na, na co dzień polityką, to myślę, że nawet dobrze. Natomiast to, że są traktowani jako osoby, które można bez, jakby sterować, że można wobec nich różne socjotechniczne y, uprawiać właśnie rzeczy, no to to jest sposób taki bardzo przedmiotowy traktowania Polaków i, i, i społeczeństwa jako takiego.
Jarosław Kaczyński powiedział ostatnio, że jednym z największych takich dokonań rządu Prawa i Sprawiedliwości to jest wypracowanie wiarygodności. Według najnowszego sondażu I B R I S dla Dziennika Gazety Prawnej i R M F F M e, możecie liczyć na poparcie około czterdzieści pięć przecinek jeden procent. To zasługa rządów partii, czy też tej słabości opozycji, właśnie tych dodatkowych takich negatywnych elementów, które, które jednak na pewno na tą kampanię będą wpływać?
Znaczy to zawsze jest tak, że to jest pewna wypadkowa tych dwóch czynników. Z jednej strony zasług czy osiągnięć, a z drugiej strony potknięć czy, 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 czy jakichś upadków wręcz w tym wypadku opozycji. Ale myślę, ja bym jednak stawiał na to pozytywne działanie. Proszę spojrzeć, że to słowo wiarygodność jest kluczowe dla, moim zdaniem, dla oceny tego, jak Polacy dzisiaj postrzegają, dlaczego jest tak duże poparcie, przynajmniej dzisiaj sondażowe. Ja myślę, że to się, mam nadzieję i wierzę głęboko, że to się potwierdzi w, przy urnach wyborczych trzynastego października.
Chociaż prezes partii Prawa i Sprawiedliwości mówi wprost, że poparcie sondażowe to jedno, natomiast liczą się tylko te głosy, które zostaną wrzucone do urny wyborczej.
Zgadza się. Znaczy to, to nigdy nie jest tak, że sondaże wygrywają wybory. Przecież wielokrotnie doświadczyliśmy tego, że ktoś, kto cieszył się nawet w, w niedzielę wyborczą, tak, przy ogłoszeniu exit pollu, okazywało się, że był przegranym w poniedziałek rano, bo się okazywało, że te przesunięcia były. Więc oczywiście Wygrywa się wybory nie sondażami, a wygrywa się wybory przy urnach wyborczych i to jest rzecz oczywista, dlatego my dzisiaj w tych ostatnich dniach kampanii bardzo mobilizujemy Polki, Polaków, polskie rodziny, żeby poszły do wyborów, żeby poświęciły piętnaście, dwadzieścia minut, czasami godzinę i oddały ten głos, bo to jest święto demokracji. Tak naprawdę będą wybierać swoją przyszłość, przyszłość swoją, swoich dzieci, swoich wnuków. I to chcemy Polakom przekazać. To znaczy my mówimy o tym, idźcie na wybory, idźcie na wybory i głosujcie zgodnie z swoim, że tak powiem, przekonaniem, sumieniem i z oglądem tej sytuacji, która, która się zdarzyła. Natomiast wracając jeszcze do tego wątku poprzedniego. Moim zdaniem jednak te wyniki, które dzisiaj sondażowe są i to zaufanie społeczne, którym Prawo i Sprawiedliwość jest darzone, to jest przede wszystkim to, że Polacy widzą, że to jest pierwszy rząd, który jeżeli coś mówi, to to wykonuje. Można się z tym zgadzać, bądź nie, ale wiarygodność jest, można powiedzieć, drugą nazwą Prawa i Sprawiedliwości dzisiaj. Opozycja bardzo często to krytykuje, ale pamiętamy zapowiedzi chociaż Piątki Kaczyńskiego, zapowiedzi sprzed wyborów, eurowyborów. One już tak naprawdę dzisiaj zafunkcjonowały. Czy, czy to trzynasta emerytura, czy to pięćset plus na pierwsze dziecko, inne rozwiązania, obniżenie podatków, to wszystko jest wprowadzane. To nie jest tak odłożone od kalendarz Greka, że to będzie kiedyś za lat pięć, dziesięć, a może jak będzie taka albo sprzyjająca, albo niesprzyjająca koniunktura. Nie. Jeżeli my coś mówimy, to mamy to wyliczone, obliczone, sprawdzone i to wprowadzamy.
Padły kolejne deklaracje, sto obwodnic w sto dni nowego rządu. Ten program, on już jest przygotowany, wy jesteście na niego w pełni gotowi, czy on dopiero będzie powstawał ewentualnie po wyborach? Czy to jest taki projekt, który wyciągacie z szuflady i on jest gotowy, kładziecie go na stół i mówicie tak, na sto dni rządu my mamy przygotowany ten program?
Znaczy wracam znowu do tego, w jaki sposób my prowadzimy politykę. Jeżeli coś mówimy, jeżeli coś zapowiadamy, to mamy przygotowany program, zabudżetowane, można powiedzieć, pieniądze, czy przynajmniej dzisiaj nie zabudżetowane, bo tego w budżecie na dwa tysiące dziewiętnasty rok nie ma, ale źródła finansowania przewidziane i my to wszystko zrobimy. Podobnie było, ja przypomnę, dwa duże, bardzo duże projekty, czyli Fundusz Dróg Samorządowych i połączenia lokalne. Wtedy też mówiono, że to może się nie da, może to jest bez sensu, skąd pieniądze, jak to zrobią. Dzisiaj to funkcjonuje. W województwie zachodniopomorskim na, w ramach tego programu naprawy tych dróg lokalnych jest ponad dwieście milionów wydatkowanych w tym roku. To są realne pieniądze, więc jeżeli mówimy dzisiaj o obwodnicach, czy prezes Prawa i Sprawiedliwości mówi o tych obwodnicach na sto dni rządu, to to dzisiaj Polacy mogą w to wierzyć, bo mają ku temu wszelkie przesłanki.
Tylko w przypadku dróg lokalnych problem jest nieco inny. Są pieniądze zabezpieczone na poziomie rządowym, przekazane przez wojewodę chociażby zachodniopomorskiego. Natomiast starosta policki mówi wprost, dostaliśmy dofinansowanie, nie wiemy, czy drogę zrealizujemy, bo brakuje nam dwa i pół miliona w budżecie.
Mhm. No ale to jest niestety trochę problem samorządów. Znaczy, no, rząd Prawa i Sprawiedliwości nie będzie odpowiadał za wszystko, bo Z samorządami to jest trochę tak, że jeżeli chodzi o ich uprawnienia, to często bardzo chcą mieć je bardzo szerokie. Natomiast jeżeli chodzi o problemy, to najchętniej podzieliliby się samorządowcy, przynajmniej część z nich, z rządem. Ja wiem, że to jest często trudno, żeby na poziomie samorządu zrobić jakieś większe projekty, ale proszę mi wskazać drugi rząd, który powiedział, nie wiem, dwa miesiące wcześniej, że będą pieniądze, a po dwóch miesiącach te pieniądze są dostępne na przykład u wojewody, po to, żeby samorządowcy mogli wyciągnąć rękę. Oczywiście to jest dla części samorządów problem, żeby dołożyć ten swój, ten swój udział, no ale to już od tego są samorządowcy, żeby tych pieniędzy poszukiwać. No gdyby rząd miał finansować wszystko w stu procentach, no to samorządy nie byłyby potrzebne.
Są zapowiedzi trzynastej i czternastej emerytury, nie ma natomiast zapowiedzi mówiącej o tym, że odejdziecie od opodatkowania emerytur. Dlaczego? Dlaczego jest taki kierunek?
Czy mówimy to, mówimy w ten sposób, dlatego że to po pierwsze by było nie do końca sprawiedliwe rozwiązanie, dlatego że ktoś, kto ma niską emeryturę, dużo mniej by zyskał na odejściu od podatku od emerytur, niż ten, kto ma bardzo wysoką. Więc tak naprawdę ten rozdźwięk między emerytami, którzy mają duże świadczenia emerytalne, a tymi, którzy mają te najniższe, by się jeszcze bardziej pogłębił. To nie jest kierunek moim zdaniem dobry. I to jest jedno, jedno uzasadnienie takie, nazwijmy to sprawiedliwościowe. Znaczy, żeby nie rozwarstwiać, jeszcze bardziej nie roz, rozszerzać tej różnicy między tymi, którzy mają wysokie emerytury, a tymi, a większością Polaków, którzy niestety mają te emerytury niskie. A drugie uzasadnienie no, wiąże się z finansami publicznymi. Nie można dzisiaj w Polsce w sposób odpowiedzialny powiedzieć, że te wszystkie przepływy związane z emeryturami, które są uwzględnione w budżecie i które no przecież przepływają również przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, one zostaną dzisiaj odcięte, bo przecież jest rzeczą oczywistą, że dzisiejszy ZUS nie wypłaca pieniędzy emerytom tych, które, których, które oni przez lata odkładali, ale niestety w P R L-u były przejadane na bieżąco, tylko to są pieniądze dzisiejsze, bieżące, więc dzisiaj ucięcie tak naprawdę tych przepływów pieniężnych powodowałoby no, pewną zapaść, tak, pewien zastój. I ktoś, kto dzisiaj o tym mówi, bo to jest pomysł i Konfederacji, i, i, i P S L-u, no, to, to jest nieodpowiedzialne myślenie o państwie.
A powie mi pan, jest e, gdzieś taka obawa ekonomistów Prawa i Sprawiedliwości, że budżet może tych wszystkich obietnic nie wytrzymać. Jest program pięćset plus, jest pięćset plus dla osób niepełnosprawnych, są też zapowiedzi e, tego takiego pięćset plus w cudzysłowie dla małych przedsiębiorców w postaci tego małego zusu i podwyższenie, to co najważniejsze, podwyższenie pensji minimalnej. Może tego w którymś momencie budżet nie wytrzymać, czy jest to tak wyliczone, że, że to się musi zgadzać przynajmniej w tej najbliższej perspektywie?
Znaczy ja myślę, że ta najbliższa perspektywa jest, znaczy myślę, jestem przekonany, że ta najbliższa perspektywa jest absolutnie przez rząd przeliczona. Ja przypomnę, te same obawy pojawiały się w momencie wprowadzania tego naszego sztandarowego programu pięćset plus. Wtedy minister finansów, ówczesny minister finansów, pan Jacek Rostowski, o którym dzisiaj wspominałem, mówił, cytuję, pieniędzy Na to nie ma i nie będzie. A wcześniej Donald Tusk mówił, że, że tak powiem, ozłoci, można powiedzieć, nie cytuję dosłownie tego, kto znajdzie te pieniądze w budżecie i da ludziom. Te pieniądze się, okazało, znalazły. Znalazł je rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczona Prawica, więc te pieniądze w budżecie są. To też jest takie jednostronne, bardzo takie liberalne patrzenie na, na gospodarkę, to znaczy, że te pieniądze tylko są wydawane. Ja przypomnę, że te pieniądze przecież wracają do obiegu finansowego. One w postaci różnego rodzaju podatków, danin, zakupów dokonywanych przez rodziny, czy przez te osoby, które różnego rodzaju świadczenia społeczne uzyskują. Przecież one nie są odkładane gdzieś, one nie giną, one nie są palone, one nie są gdzieś topione w jeziorach. One są wydawane w polskiej gospodarce. I one tę polską gospodarkę napędzają. Ten popyt wewnętrzny jest coraz większy. On jest dzisiaj bardzo wielką siłą polskiej gospodarki, dużego przecież trzydziestoośmiomilionowego narodu. I my dzisiaj, proszę zauważyć, bardzo mocno, będąc bardzo mocno związani z gospodarką niemiecką, bo tutaj ta wymiana handlowa jest największa, nie ulegamy temu spowolnieniu, któremu ulega gospodarka Niemiec. Niemcy mają wzrost na poziomie zerowym, chyba tam jest nawet kwartał na minusie. My cały czas rozwijamy się blisko pięć procent, tak? A na, a na pewno grubo ponad cztery procent P K B, mimo że nasz największy partner handlowy, można powiedzieć, jest w recesji. I kiedyś, kiedyś powiedziano by, że ta recesja musi również dotknąć nas. Ona nas nie dotyka. Dlaczego? Bo mamy bardzo duży popyt wewnętrzny i mądrą politykę gospodarczą. Znaczy dajemy pieniądze ludziom, a ludzie z tymi pieniędzmi po prostu w ramach swoich gospodarstw domowych robią najlepszy użytek.
A jak podoba się panu pomysł Konfederacji, którzy mówią, której politycy mówią, że w Polsce można jeździć za trzy złote, czyli płacąc trzy złote za paliwo. Da się to realnie dzisiaj obniżyć, ceny paliwa?
Moim zdaniem Konfederacja ma często takie rozwiązania bardzo ekstremalne, skrajne. Nigdy nie byli przy rządzie i chyba nie mają, tak, tak mi się wydaje, chyba nie mają takiego realnego spojrzenia na to, co w Polsce się dzieje. Przecież cena paliw to jest kwestia wypadkowych bardzo wielu rzeczy. To są różnego rodzaju daniny publiczne, akcyzy, podatki i tak dalej, i tak dalej, ale to też jest kwestia rynków międzynarodowych, ceny baryłki ropy, przetwarzania tej ropy, dostarczania surowców, polityki międzynarodowej, no, czynników wpływających na cenę danego, to co my dzisiaj tankujemy, ja dzisiaj tankowałem paliwo na stacji benzynowej, jest przynajmniej kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt, więc jeżeli ktoś dzisiaj mówi o tym, że on pstryknie palcami i powie, paliwo będzie za trzy złote, to jest populizm.
To zapytam kolokwialnie, dlaczego za czasów rządów Platformy Obywatelskiej paliwo było ponad sześć złotych, a dzisiaj jest poniżej pięciu złotych? Z czego to wynika? Z tego, że cena za baryłkę ropy na świecie jest dzisiaj tańsza, czy z tego, że zostały różnego rodzaju podatki obniżone?
Znaczy ja myślę, to wynika z, z kilku rzeczy. Na pewno to wynika z ceny, która obowiązuje w obrocie międzynarodowym właśnie baryłki ropy. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, właściwie te daniny publiczne, one zostały nieco obniżone, ale, ale to nie jest aż tak, żeby to wpłynęło tak bardzo mocno na obniżenie, na, obrzy-, na, na obniżenie ceny paliwa. Ale proszę nie zapomnieć, moim zdaniem głównym czynnikiem, który wpłynął na obniżenie ceny paliwa, abstrahując już od tych, od tych zmiennych, na które rząd nie ma wpływu. To są rzeczy absolutnie zewnętrzne, chociażby te ceny w obrocie międzynarodowym, to to jest kwestia uszczelnienia granic, uszczelnienia tego, co do Polski wpływa. To znaczy, jeżeli dzisiaj Orlen, największy polski koncern naftowy, produkuje paliwa i odprowadza od nich podatki i wiemy, że granice są szczelne, że nie wpływa lewe, tak zwane, tak zwane lewe paliwo, no to to paliwo legalne może być tańsze po prostu, dlatego że wszystkie daniny są odprowadzane i Orlen, wiedząc, że nie ma nieuczciwej konkurencji, może obniżyć ceny. Natomiast w momencie, kiedy ta nieuczciwa konkurencja była, no trudno było obniżać ceny.
Marszałek Terlecki powiedział, że polska służba zdrowia jest jedną z najlepszych w Europie. Nie zgadza się z tym na przykład kandydat Koalicji Obywatelskiej Tomasz Grodzki, który mówi wprost, że obecna ochrona zdrowia to hańba rządów Prawa i Sprawiedliwości.
Mam duży problem, jeżeli mówię o panu profesorze Grodzkim, dlatego że z jednej strony bardzo go cenię jako wybitnego specjalistę, torakochirurga i tutaj, że tak powiem, no, jest wysokiej klasy specjalistą. Natomiast jeżeli chodzi o jego, w cudzysłowie, zasługi jako menedżera służby zdrowia, czyli szefa szpitala w Szczecinie Zdunowie, są no, samymi minusami. Dzisiaj pan Grodzki podejmuje taką polemikę i wysnuwa takie bardzo daleko idące wnioski. A ja przypomnę, że on, będąc szefem szpitala w Szczecinie Zdunowie, doprowadził ten szpital do ruiny finansowej. I to nie są jakieś um, moje wymysły czy moje sądy. Ja przedstawię fakty. Zostawiając szpital, czyli rezygnując z funkcji dyrektora, już pomijam ten konflikt z marszałkiem Geblewiczem w ramach tego ugrupowania samego, czyli Platformy Obywatelskiej, było około pięćdziesiąt milionów różnego rodzaju zobowiązań, z czego blisko czy około dwadzieścia pięć milionów były to zobowiązania wymagalne, czyli długi, te, które już nie były płacone na bieżąco. No taki był efekt, czy taki był wynik rządów pana profesora, czy zarządzania pana profesora Grodzkiego szpitalem w Zdunowie. Jest takie biblijne zdanie, że kto nie potrafi w małej sprawie jakby dotrzymać, to, to, to nie daje mu się dużych spraw. Dzisiaj pani Kidawa-Błońska mówi, że to jest w gabinecie cieni kandydat na ministra sprawiedliwości. On dzisiaj recenzuje w ten sposób polityk, przepraszam, ministra zdrowia oczywiście, natomiast on dzisiaj w ten sposób bardzo taki radykalny, jako cenzor można powiedzieć, ocenia to, co się dzieje w służbie zdrowia, w sytuacji, kiedy jego osobiste dokonania są fatalne, są najgorsze, najgorsze z możliwych, bo ten szpital trzeba było ratować poprzez połączenie z wojewódzkim szpitalem na ulicy Arkońskiej i do dzisiaj ten dług ciąży na tych, na tych szpitalach.
Ministra zdrowia.
Więc no, myślę, że jest chyba jednak niestety, mówię to z wielką przykrością, ostatnią osobą, która powinna się w kwestii finansowania służby zdrowia wypowiadać, a jeżeli już jesteśmy przy finansowaniu służby zdrowia, to ja tylko powiem naszym widzom, że jeżeli chodzi na przykład o budżet Narodowego Funduszu Zdrowia tutaj w Zachodniopomorskim, to w dwa tysiące piętnastym roku on wynosił trzy miliardy sto milionów złotych, natomiast teraz wynosi blisko cztery miliardy. Mamy miliard różnicy.
Miliard pieniędzy więcej jest w Zachodniopomorskim na leczenie, w samym Zachodniopomorskim. I to są fakty.
I na zakończenie odejdźmy od polityki. Jest pan częstym gościem na stadionie Świtu Skolwin.
Zgadza się.
Sentyment? Kibic?
To jest, znaczy piłka nożna była jakby obecna w moim życiu od zawsze. Jako taki mały chłopiec zaczynałem, zaczynałem w trampkarzach, kopałem piłkę przez wiele, wiele lat. No ale później pewnie, pewnie zbrakło niestety talentu, żeby kontynuować i rozwijać się w tym, w tym kierunku. Natomiast piłka nożna jest jakąś moją taką miłością od dzieciństwa. A Świt Skolwin, dlaczego Świt Skolwin? Bo to jest taka drużyna, która mm, w takim starym, dobrym stylu, to znaczy bez wielkich pieniędzy, bez wielkiego zaplecza, ale sercem, zaangażowaniem potrafi zdobywać naprawdę bardzo fajne cele. I dzisiaj mam trochę wrażenie, że Świt jest lepszy sportowo niż ta cała otoczka, że Świt zrobił więcej niż myśmy się po Świcie spodziewali. I cieszy mnie jeszcze jedna rzecz, że to, co bardzo często niestety odchodzi do lamusa i w Polsce, i w Europie Zachodniej, że te małe kluby przestają funkcjonować z uwagi na to, że nie przychodzą kibice. To znaczy kibiców interesuje Manchester United, Juventus, Bayern, te wielkie Real, Barcelona, te wielkie kluby, a tak naprawdę powinny nas interesować też nasze, te lokalne kluby, bo tutaj rodzą się te talenty i tutaj możemy widzieć ten futbol na żywo i to jest chyba najpiękniejsze.
Tylko to, co można jeszcze podkreślić w przypadku Świtu Skolwin, to trzeba powiedzieć, że ten klub jest dobrze zarządzany.
No to jest klucz do, to jest klucz do sukcesu, to znaczy to, to zarządzanie właśnie w Świcie pokazuje, że pieniądze są ważne, ale nie są najważniejsze. Że jeżeli jest pomysł, jeżeli jest właśnie mądre myślenie o przyszłości klubu, jeżeli jest fajne, mądre zarządzanie i jest też włożone w to serce. Mówię to trochę tak, może to brzmieć tak trochę dziwnie, ale jeżeli nie ma zapału, jeżeli nie ma zaangażowania, to nawet największe pieniądze, najwię- najwięksi sponsorzy i to się często w wielkich klubach przekładało, że same gwiazdy nie grają, tak? Buty najlepsze nie grają. Trzeba mieć jeszcze zapał, serce, umiejętności i chęć prowadzenia drużyny. I ja to widzę w Świcie Skolwin.
Dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Zbigniew Bogucki, radny Sejmiku Zachodniopomorskiego oraz kandydat Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. Dziękuję za wizytę i dziękuję za rozmowę.
Serdecznie dziękuję.